Pokaż swój niepowtarzalny styl. Miej styl super modny, super modny, masz styl super modny, super modny. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o zimowych akcesoriach. Chodzi mi oczywiście o moje ukochane wełniaki i futrzaki. Chciałabym Wam pokazać, co ja noszę, jak ja noszę, jak ja sobie moje zimowe akcesoria urozmaicam, na jaki sposób ja je noszę, co do czego dobieram i dlaczego chciałabym Wam również powiedzieć, są to moje ulubione akcesoria. Dlatego, że ja uwielbiam jesień i zimę właśnie przez to, że możemy sobie założyć futrzaki, wełniaki, dużo warstw, opaski, czapki, kołnierze. Tutaj tak patrzę w bok, bo ja mam tu wszystko obok położone, zaraz będę Wam pokazywać, co ja mam i jak ja sobie właśnie z tymi zimowymi dodatkami radzę. Znowu będziecie troszkę marudzić, że nagrywam ten film późno, dlatego że jest druga połowa stycznia już. No ale nagrywam go również późno dlatego, że tak samo jak przy kurtkach zimowych, uważam, że teraz jest bardzo dobry czas na kupowanie takich akcesoriów, zwłaszcza tych wełnianych, to znaczy pseudowełnianych, ale wełnianych, ale do tego za chwilę dojdę. Dlatego, że od dwóch sezonów, tak dwóch, trzech sezonów mamy bardzo dużą modę na super, mega wełniane dodatki, na czapy wyszywane kamieniami, z wielkimi pomponami, różne z kokardkami, dodatkami, po prostu cudawianki, tak naprawdę szaliki z kieszeniami, z kapturami, no naprawdę jest moda na mega takie akcesoria z powerem, z charakterem, co jest również bardzo dobre, dlatego że w większości przypadków kurtkę albo płaszcz zimowy wybieramy sobie w ciemnym kolorze bez wzorów, dlatego mnie bardzo ta moda na ciekawe akcesoria cieszy, bo przynajmniej możemy sobie swój zimowy look taki zewnętrzny ożywić. Ale przez to, że jest taka moda na te akcesoria, to również są one bardzo drogie, dlatego że w tej chwili za fajną czapę musimy już zapłacić koło stówy, tak od 70 zł, nawet do ponad stówy. Tak samo szalet, takie najbardziej pojechane, wyszywane fajnymi, fajnymi kamieniami albo jakieś haftowane, duże, wiecie, z jakimiś dodatkami, z dodatkiem futra. Tak naprawdę często kosztują ponad stówę, no a umówmy się, wydać za czapę albo za taki szal ponad stówę albo koło stówy, za coś, co tak naprawdę nawet nie jest wełniane, bo zaraz o tym powiem, że większość tych rzeczy w ogóle nie koło wełny nawet nie stało. To jest naprawdę bardzo dużo, dlatego że te rzeczy nie są warte swojej ceny. I teraz, dlatego fajnie kupować je na wyprzedażach właśnie w tej chwili, kiedy te rzeczy są tańsze o połowę, a nie po prostu potem kupić sobie fajny szal za 120 zł powiedzmy w listopadzie, a potem 2 miesiące później znaleźć go za złotych 50 w sklepie. No, jeżeli ja widzę taką sytuację, to ja się czuję po prostu, powiem Wam szczerze, jak ostatni frajer. Dlatego ja staram się kupować dodatki właśnie na wyprzedażach. Tak powiem Wam szczerze, że w takiej prawdziwej, normalnej cenie kupiłam w tym roku tylko kilka rzeczy. I to jest tak naprawdę to dwa rodzaje rzeczy kupiłam, bo kupiłam sobie czapę z Doroty Perkins w Warszawie. Dałam za nią 70 zł. Ona jest wprawdzie 100% akryl, o czym zaraz będę mówić. No ale zakochałam się w niej od pierwszego wejrzenia, w ogóle nie było nawet opcji, że ja jej nie wezmę.
Takie totalne moje zauroczenie. I kupiłam sobie kilka futrzaków, o których takich ocieplaczy, mówkę ostatnio widzieliście w filmie, jeszcze Wam będę te futrzaki pokazywać, ale marzyłam o takich futrzakach od dawna, także sobie je po regularnej cenie nabyłam. Resztę rzeczy, które będę pokazywać, są właśnie z wyprzedaży albo kupione z jakąś sporą zniżką. No i zacznę od futrzaków, dlatego że futrzaki to jest teraz jeden z takich dodatków numer 1. Są bardzo modne, tak naprawdę do noszenia futra i ogólnie dodatków futrzanych trzeba dojrzeć. Ja zawsze mówię, jeżeli komuś się podobają futra, boi się futer, to właśnie żeby ta osoba zaczęła od jakiegoś futrza z tego kołnierza, albo od czapy futrzanej, od jakiejś mówki, od rękawiczek, od nauszników. Zawsze gdzieś to futro właśnie przez dodatki można oswajać. Ja mam taki kołnierz z Mohito, kupiony w ubiegłym roku. Noszę go bardzo często. I teraz oczywiście, że to będzie futro sztuczne czy prawdziwe, to już zależy od Waszych upodobań. Powiem Wam, że zarówno futro prawdziwe, jak i futro sztuczne w dodatkach bardzo grzeje, bo sztuczne, nawet jeżeli jest sztuczne, to przez tą fakturę zawsze, jeżeli będzie tutaj blisko skóry, będzie nas grzało. Także to jest plus nawet właśnie dodatków z futra sztucznego. Także ja tu mam taki kołnierz, noszę go bardzo często. Mam również kołnierz numer 2, który Wy bardzo lubicie, o który Wy się strasznie często pytacie. To jest kołnierz z River Island i to jest kołnierz, który był dołączony do płaszcza. I teraz to jest mój taki sposób i patent numer 1, że zawsze, kiedy kupuję jakieś okrycie wierzchnie albo jakiś sweter, które ma kołnierz futrzany albo który ma jakieś elementy futrzane, to ja zawsze sprawdzam, czy one są odpinane, dlatego że można kupić sobie tak naprawdę dwa w jednym. I ja sobie kupiłam płaszcz z River Island, do którego był dołączony taki kołnierz, który był odpinany. Ja to sprawdziłam od razu i wiedziałam, że będę miała tak naprawdę w cenie jednej rzeczy dwie rzeczy. I teraz noszę najczęściej tak naprawdę płaszcz osobno i futrzaka tutaj kołnierz osobno. Także sprawdzajcie, czy zawsze, czy takie futrzaki są odpinane, bo możecie sobie sprawić fajne dwa w jednym. To jest taki mój sposób na to, żeby mieć dwie rzeczy właśnie w jednej cenie. Z kolei mamy też również na przykład futrzane czapy. Ja mam dwie czapy. Jedna to jest właśnie jeden z tych futrzaków, które sobie sprawiłam w tym roku. To jest czapa z Geny. Taka futrzana, biała. Ona nie była jeszcze nigdy bohaterem żadnego mojego stroju dnia, ale myślę, że jeszcze będzie. Mam również czapę z H&M-u, taką męską. To jest czapa z działu męskiego. Właściwie najczęściej chodzi w niej rudzielec. Natomiast ja ją bardzo lubię również zakładać. Nawet też chyba w zeszłym roku jeden film w niej miałam. I to jest też taki dodatek, który nadaje naszej stylizacji charakteru. Mi się takie futrzane czapy bardzo podobają. Ta jest też fajna. I też patrzmy, czy na przykład akurat z tą futrzaną czapą nie da się tego zrobić, ale często te czapki takie można nosić na dwa sposoby, bo możemy ją nosić tak, normalnie zapiętą, albo możemy sobie tutaj przypinać te uszy do góry i mieć ją taką po prostu już tu bez żadnych zwisających uszu. Ja akurat tego szczegółu przy tej czapce nie dopilnowałam, no, bo jej tutaj za krótkie ma tutaj ona to zapięcie, żeby ją u góry spiąć, ale wiem, że bardzo często z tymi czapami właśnie taką rzecz zrobić można. I jeszcze ostatnimi dodatkami to są nauszniki. Ja mam dwie pary nauszników. Jedna to są To są nauszniki z H&M-u, kupione w ubiegłym roku, za chyba 20 zł je kupiłam. I noszę je bardzo często, słuchajcie. Czasem jak na przykład zapomnę czapki, albo nawet nie chce mi się brać czapki, bo jakoś tak nie mam na czapkę ochoty, to często wrzucam sobie do torby tylko właśnie nauszniki i jak mi się, one jeszcze są takie malutkie, praktycznie składane i jak mi się zrobi zimno, to szybko te nauszniki wyjmuję. No i mam jeszcze nauszniki futrzane z futra, również z Geny. To jest właśnie jeden z tych futrzaków, które sobie kupiłam. One są takie mega, mega na wypasie. Tutaj mi się z włosami trochę mi przypominają fakturę mojego włosa. I tutaj mi się z włosami trochę kryją, ale są takie naprawdę, no jak ja to mówię, na bogato, świetne. Myślę, że jeszcze na pewno outfit z nimi pokażę. I jeszcze jeżeli chodzi o takie futrzaki niestandardowe dodatki, to w ostatnim moim filmie widzieliście mówkę, widziałyście mówkę, to jest też taki dodatek futrzasty. Widziałam też gdzieś, tylko nie pamiętam już gdzie, wełniane mówki, one też były fajne, ale w tym roku sprawdziłam sobie również z Geny właśnie takiego futrzaka mówkowatego i testuję to, jak to się nosi. Bardzo ciekawy dodatek, ale to mówki już osobom początkującym z futrem nie polecam. Polecam bardziej czapy, nauszniki właśnie, albo po prostu takie futrzane kołnierze, których jest wszędzie bardzo dużo. I również jeszcze taki kołnierz możemy sobie ozdobić, bo czasami sam kołnierz nie wystarczy, no bo na przykład chcemy jeszcze gdzieś tutaj, żeby jakiś błysk się pojawił. Ja proponuję ozdabiać futro zawsze broszkami, które są zrobione na bogato, które są zrobione z ala kamieni szlachetnych, które się błyszczą na przykład na srebrno albo na złoto, to już w zależności od tego, jakie kolory wolimy. I tutaj na przykład możemy sobie taką broszkę przypiąć tutaj, możemy sobie tutaj po obu stronach na przykład przypiąć, możemy sobie dwie obok siebie przypiąć i zawsze nam tutaj trochę tą fakturę futra ta broszka rozjaśni i będzie nam się tutaj coś błyszczało. Ostatnio nawet widziałam na jakimś blogu fajny patent. Dziewczyna miała właśnie futrzany kołnierz, wprawdzie bez tutaj tego wiązania, bo ja mam wiązanie, więc ja go sobie zawiązuję i on się trzyma. I miała taki bez wiązania i właśnie miała go spiętego tutaj złotą, dużą broszką. I to świetnie wyglądało, bo miała tylko płaszcz, właśnie ten kołnierz i tutaj z tą taką dużą złotą broszką. I teraz polecam Wam właśnie ozdabianie futra broszkami złotymi, dlatego że futro ma taką fakturę, już trzeci raz to powtarzam, ale lubię to określenie, bo ono bardzo oddaje charakter futra na bogato, dlatego musimy je ozdabiać właśnie bogatymi w formie i w kształcie dodatkami. Tutaj bym powiedziała, że no plastikowe broszki albo broszki z filcu raczej nie zdadzą egzaminu, bo nie będą pasowały, natomiast broszki takie imitujące kamienie szlachetne jak najbardziej. Teraz przechodzimy do moich ukochanych wełniaków i zacznę od czapek, dlatego że ja czapki uwielbiam. I tutaj mam dwie czapki, takie jako kontrast, bo chcę Wam chwilę popowiadać o materiałach, o wełnie i o akrylu. Dlatego, że tutaj mam czapę wełnianą, tą, to jest czapka, którą ja kupiłam na bożonarodzeniowym jarmarku we Wrocławiu. Ona jest z wełny, ja to od razu zobaczyłam, to czuję. To jest z kolei czapka z River Island, kupiona na przecenie 2 albo 3 lata temu, nie pamiętam dokładnie kiedy.
Zapłaciłam za nią na przecenie około 20 zł, kupiłam ją w marcu, ona mi się bardzo podobała. Natomiast jej pierwotna cena to była około 80-100 zł i absolutnie ta czapka nie jest tej ceny warta. Dlatego, że jeżeli mamy czapę wełnianą, ja od razu na pierwszy rzut oka rozpoznaję, czy to jest wełna, czy to jest wełna, czy to jest właśnie akryl. I czapa wełniana, jeżeli nie rozpoznam na pierwszy rzut oka, to wystarczy, że dotknę i już wiem, bo czapa wełniana jest ciężka, jest mięsista, zawsze jest dużo cięższa. Natomiast czapa akrylowa jest lżejsza i zawsze mniej lub bardziej wystają z niej różne włoski. Jeżeli nie jestem z kolei pewna, to albo się pytam sprzedawcy, albo zaglądam pod tutaj, żeby zobaczyć, z czego ta czapka jest wykonana. No i teraz tak, wełnianych czapek jest zdecydowanie mniej, dlatego że firmy oszczędzają i wszędzie, gdzie mogą, pchają właśnie te sztuczne włókna, które nie są zbyt dobre, a które nie wiadomo czemu również bardzo dużo kosztują, dlatego że logicznie czapa wełniana powinna być tak naprawdę droższa od czapki akrylowej i tak jest na ogół, że te czapki wełniane są odrobinę droższe, ale te ceny, nie ma dużej różnicy w cenie, przez to, że teraz mamy modne te wszystkie takie właśnie zimowe, ciekawe dodatki, one są również w bardzo wysokich cenach, no bo skoro się sprzedają, skoro jest moda, no to sprzedajemy to w jak najwyższej cenie. Natomiast ta czapa, no 20 zł, 20 zł, 30 zł, to może ona warta jest, natomiast 80-100 zł na pewno nie. I teraz wełna po pierwsze jest materiałem naturalnym, czyli on oddycha. Nie dość, że chroni nas przed ciepłem, ma bardzo dobre właściwości izolacyjne, to jeszcze oddycha, czyli w tej czapie się nie pocimy. Z kolei w akrylu, akryl nas przed ciepłem powiedzmy trochę ochroni, natomiast będziemy się w tej czapce pocić, czyli wiecie, jak się spocimy, to będziemy mieć pod tą czapką taką mokrą, nieprzyjemną głowę. To jest bardzo niefajne uczucie, ja strasznie tego nie lubię. Co jeszcze? Do tego wszystkiego jeszcze akryl jest bardzo mało odporny na tarcie, dlatego na tych wszystkich swetrach akrylowych albo na czapkach występuje pełno takich małych włosków. Te czapki i te swetry się kulkują i tak naprawdę po jednym sezonie już średnio dobrze wyglądają i nie ma co z takim swetrem za bardzo zrobić, bo ile możemy tych kulek obdzierać, zaraz nam kurczę swetra zabraknie, wydubiemy sobie jakąś dziurę, czy tam właśnie czapki. Dlatego najczęściej, jeżeli bardzo często nosimy akrylowe dodatki, to one są niestety jednosezonowe. No ja tą czapę mam 2 albo 3 lata, ale ja ją noszę bardzo rzadko, dlatego ona jest w tak dobrym stanie. Natomiast gdybym akrylową czapkę nosiła codziennie, no to ona już by po 4-5 miesiącach była po prostu do wyrzucenia. Także ja zwracam na to możliwie uwagę, możliwie chcę, żeby moje dodatki były z wełny. Jak się zakocham w jakimś akrylu, to po prostu czekam, aż mi daną czapkę czy dany szalik przecenią. Co więcej, mam jeszcze, słuchajcie, takie małe uczulenie, dlatego że na ogół, zwłaszcza na te czapy, tutaj teraz ją na chwilę ubiorę, które są wykonane z akrylu, który jest bardzo rzadko pleciony i z którego wystają włosy, dlatego że ja mam zaraz, nie wiem z czego to wynika, ale ja mam zaraz pełno tych włosów w oczach, w gardle, zaczynam trzeć te oczy, mam czerwone, jest mi sucho w gardle, nie mogę oddychać i ja wiem na przykład, że ja tą czapkę mogę nosić tylko około godziny czasu, a potem zaczynam się w tej czapce robić po prostu niedobrze, zaczynam się czuć tak, jakbym miała na nią alergię. Kiedyś miałam taki wielki komin z H&M-u, piękny, kupiłam go za 40 zł, byłam w niebo wzięta. Piękny, czarny, duży taki Lekki komin właśnie z akrylu, który miał tyle tych włosów, że ja po dosłownie 10 minutach założenia go miałam te włosy w ustach, w gardle, miałam czerwone oczy, przekrwione, no po prostu tak jakbym miała centralnie na ten materiał alergię i musiałam niestety ten komin wyrzucić. Wyrzuciłam go po kilku założeniach, bo nie chciałam również nikomu nawet go oddawać, bo nie chciałam nikogo narazić na takie coś. Także powiem, że jak tak teraz macham nawet sobie tutaj tą czapką, to ja zaczynam już ten akryl, te włókna tutaj w gardle trochę czuć, także może ją odłożę. Drugą moją ulubioną czapą to jest ta właśnie, którą kupiłam po pełnej cenie w Doroty Perkins w Warszawie. Zapłaciłam za nią 70 zł i wiem, że przepłaciłam, ale no niestety tak to czasem jest, że się zakochujemy i rozsądek przestaje tutaj działać tak, jak powinien. I ta czapa jest również z akrylu, 100% akryl, natomiast to jest akryl, który jest dosyć mocno zbity. I te włosy z niego tak bardzo nie wystają, dlatego mogę ją nosić bez problemu i akurat ta czapka mnie nigdzie nie uczula. Teraz, jeżeli nie chcemy przepłacać za bardzo za czapę, ani możemy doczekać się wyprzedaży, to również możemy sobie taką czapkę przecież zrobić samemu. To jest przykład mojej czapy sprzed 3-4 lat, którą sobie sama zrobiłam. Wtedy nie było jeszcze aż tylu czapek ozdobnych, jak teraz mamy do wyboru w sklepach. No i ja kupiłam sobie zwykłą męską czapę z H&M-u, to jest 100% wełna. I doczepiłam sobie do niej takiego kwiata, który pochodzi z kolekcji Lanvin dla H&M-u i był doczepiany do jakichś takich siatek na zakupy. Ja go sobie wyprułam, przyczepiłam i mam mega fajną folkową czapę. W tym roku ją wygrzebałam z szafy. Także możecie sobie kupić zwykłą czapkę i naszyć kamieniami, nabić ćwiekami, tutaj powyszywać różne cuda, pohaftować, różne dziwne, fajne rzeczy ponaszywać i możecie mieć swoją własną czapę, której również nie ma nikt inny. Ja również czasami kupuję takie trochę dziwne akcesoria zimowe. Tu mam akurat turban z Accessorize. Ja go kupiłam jakoś w październiku chyba tego roku, z tego co pamiętam, albo w listopadzie. Natomiast kupiłam go ze zniżką, że on nie był w normalnej cenie. I to jest również jakaś sztuczna tkanina. No on nie jest super ciepły, ale ja też nie noszę go w wielkie mrozy. Raczej go noszę jako taki dodatek, bo kiedy chcę fajnie na zewnątrz wyglądać, bo wiem, że gdzieś idę, albo chcę się czuć fajnie, albo mi stylowo pasuje. On jest wyszyty cekinami. I taki dodatek też może nie jest super praktyczny, ale czasem może nam nadać naszemu strojowi naprawdę bardzo ciekawego charakteru. Ostatnią rzeczą do noszenia na głowę to są moje ukochane berety. Mówię moje ukochane berety, a tak naprawdę to mam tylko jeden czarny. Ale zawsze sobie obiecuję, że jeżeli będę miała okazję, to kupię sobie jeszcze taki czerwony, zielony, niebieski w bardzo wielu kolorach. Chociaż tak naprawdę już miałam okazję i tego nie zrobiłam, bo obawiam się, że wtedy nosiłabym tylko berety. A tak to przynajmniej jeszcze noszę jakieś inne nakrycia głowy, ale ja ten mój berecik, jak już zauważyliście w filmach, noszę bardzo, bardzo często. Ja go uwielbiam i to jest naprawdę 100% wełna. Wiem też, że nie każdy lubi wełnę taką prawdziwą, bo wełna czasem gryzie, czasem drapie. No ja akurat lubię, ja się świetnie czuję właśnie też w tym berecie i I no to jest moje ulubione akcesorie, to jest mój ulubiony dodatek, o, to jest mój ulubiony dodatek, ja go bardzo lubię i również go polecam. Ja absolutnie zawsze walczę z takimi przekonaniami, że to jakiś moherek, stara baba, to jest vintage, słuchajcie, to jest styl retro, ja go uwielbiam i jeżeli lubicie berety, to się nie martwcie jakimiś takimi dziwnymi określeniami, tylko je noście. I teraz, co ja jeszcze polecam zrobić z czapami i z beretami? Jeżeli na przykład mamy czapkę w jednym kolorze albo beret, to polecam ozdabiać ją również broszkami. Broszki to są takie małe przedmioty, które tak naprawdę totalnie są niepotrzebne, totalnie są niepraktyczne na ogół, ale nadają naszym stylizacjom naprawdę charakteru, takiego ciekawego. No i ja akurat ostatnio moja ulubiona broszka to jest ta brocha z Patrycji Pepe i ja ją bardzo często do tego beretu właśnie albo do różnych szali, o czym jest, co jeszcze Wam za chwilę pokażę, dopinam. No i to jest naprawdę coś takiego niesamowitego, to jest coś takiego zaskakującego, tak? No bo to jest element tak naprawdę broszki, który trzeba też używać świadomie i bardzo często kobiety się ich boją, bo mówię, no po co nam coś takiego, nie chcę wyglądać jak choinka, po co nam coś, co dynda gdzieś tam odstaje. Ale czasami naprawdę taka broszka może zrobić całą stylizację, dodać po prostu całej stylizacji właśnie niepowtarzalnego, ciekawego charakteru, dzięki czemu będziemy gdzieś tam zapamiętane, dostrzeżone, albo dzięki temu możemy sobie na przykład jakiś taki stary beret nadać mu drugie życie, albo sobie go ozdobić, ożywić, sprawić, że to nie będzie zwykły czarny, wełniany beret, tylko beret z mega brochą, on się nagle zrobi bardzo, bardzo stylowy. I na sam koniec zostawiłam sobie szaliki, szale, dlatego że ich też mam akurat w tym sezonie 4. To jest taki mój wielki szal, również on jest z akrylu, z Reserved, bardzo z zeszłego roku, bardzo grubo tkany, w takim tkany, właściwie pleciony, nie tkany, w takim kształcie grubego warkocza, to mnie urzekło. Ja nie przepadam za kominami, dlatego że w kominach zawsze mi jest za zimno, a przez to, że on jest taki bardzo, bardzo wąski, to mocno przylega do szyi i przez to również mocno grzeje. To jest świetne i ja bardzo często również do tego szala dopinam sobie jakieś broszki. Ostatnio widzieliście nawet ten szal komin w połączeniu właśnie z taką brochą z Solara. Tych broszek mam dwie. Ogólnie takie zimowe broszki to jest też coś, co ja uwielbiam. Zobaczyłam je w zeszłym roku, wiedziałam, że ja je po prostu muszę kupić i teraz te wełniaki również sobie doczepiam właśnie czy do płaszczy, czy do czapek raczej nie, bo są za duże, ale właśnie do szali również ostatnio to połączenie widziałyście. Nawet taki, słuchajcie, zwykły komin, który ja mam z Reserved, również z zeszłego roku, możemy nosić przecież na przykład na kilka sposobów, bo możemy go nosić jako zwykły komin, taki totalnie o, po prostu luźnawy. No to jak jest bardzo zimno, no to wiadomo, będzie nam w nim trochę zimno, ale możemy sobie z niego zrobić również tak naprawdę czapkę. I to już się robi całkiem fajnie praktyczne, zwłaszcza kiedy na przykład mamy kurtkę z kapturem i możemy sobie jeszcze na to założyć kaptur, to wtedy mamy dwa w jednym, bo mamy i czapę, i szalik, i jeszcze kaptur. Także tutaj akurat przez to kominy lubię, dlatego że są pod tym względem praktyczne, ale żeby komin był praktyczny, czyli żeby można było z niego sobie zrobić taką czapę oraz komin, to musi być długi. To jest ważne, żebyście, jeżeli chcecie mieć takie dwa w jednym i coś na głowę, i coś na szyję, to sprawdzajcie, żeby kominy były długie, bo jeżeli są krótkie, no to niestety będzie tylko na szyję, no bo jak już naciągniemy go sobie na głowę, no to potem z tyłu kark będzie już goły, a tak jeżeli jest długi, to starczy nam i na głowę, i na szyję. To jest w kominach fajne. Teraz mam jeszcze dwa szale, takie moje ulubione. Ten szal dostałam od mojej Wicki, to jest szal wełniany, także jest on bardzo ciepły, bardzo miły. Tutaj jeszcze raz Little Glam Dress, bardzo Ci za ten szal dziękuję. I ja szale noszę na różne sposoby. Albo owijam się tak, albo owijam się mocniej, ale bardzo często też do szali dopinam właśnie jakieś broszki, dlatego że no, lubię nosić szal w ten sposób, że go sobie tak aż, o tutaj tak sobie zrobię, tak sobie go owijam, że ten szal wygląda tak naprawdę jak komin. I często dostawałam w zeszłym roku zwłaszcza pod filmami pytania, skąd mam taki fajny komin. A to nie był komin, tylko to był szal, ale tak zapleciony, tak zawinięty, że wyglądał jak komin. Natomiast ostatnio, ponieważ nie było jakoś strasznie zimno, to sobie nosiłam na przykład w ten sposób i tutaj przypinałam sobie broszkę. I na przykład miałam płaszcz, tutaj ten żółty szal, brochę, tą, albo na przykład, o, albo na przykład tą kokardę, albo mam też takie broszki, one są z Feltlabel, takie na przykład to jest łoś akurat, albo poroże, takie typowo już motywy zimowe. Także sobie tutaj dużą broszkę przyczepiałam i bardzo słodko, fajnie to tak wyglądało. Też ciekawie po prostu, ciekawie ożywiało mój czarny płaszcz. Także tutaj, jeżeli chodzi o brochy, to jeszcze również proponuję Wam dopinanie ich po prostu do szalików. Fajnie jest też mieć szal właśnie w takim żywym kolorze, dlatego że ten szal wtedy nam również bardzo mocno naszą kurtkę czy naszą stylizację rozświetla, tak dodaje trochę koloru, czyli poprawia nam humor i dodaje koloru na naszych polskich ulicach. Także ten szal świetnie mi się sprawuje. I na sam koniec chciałabym Wam pokazać taki szal, który po prostu już w ogóle totalnie uwielbiam. To jest szal zielony, to jest szal z Penny Black, kupiony również z dużą, dużą zniżką. I to jest szal z kieszeniami. I jak ja go zobaczyłam, ja już od jakiegoś czasu marzyłam o takim szalu z kieszeniami, bo wiedziałam, że on ma mega potencjał stylizacyjny. No więc jak go zobaczyłam, to mówię, nie, biorę, super, jeszcze w ogóle taki świetny kolor zimowy, świąteczny, po prostu idealny. I taki szal z kieszeniami możecie, słuchajcie, nosić albo jako szal, zwyczajnie sobie gdzieś tam go zaplatać, albo, teraz Wam pokażę, uwaga, najlepszą reakcję miał Rudzielec, jak to zobaczył, bo nie wiedział, co się dzieje. Bo wyszłam na dwór owinięta szalikiem, nagle on patrzy, a ja mam na sobie, słuchajcie, szalik i czapkę. I tak zastanawiam się, skąd się ta czapka u mnie na głowie wzięła, prawda? Gdzieś tam myślał, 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 aż w końcu ja mu powiedziałam, że tak naprawdę to ja mam szal z kieszeniami, który z powodzeniem można sobie tak zamotać, że ma się i szal, i czapkę. Także słuchajcie, to działa po prostu jak dwa w jednym i to również wygląda fajnie, daje zaskakujący efekt i sprawia, że ten szal ma więcej zastosowań i jest bardzo praktyczny.
Ja akurat do tego szala lubię również przypinać sobie oczywiście broszki, lubię go sobie zapinać na brochy i najbardziej lubię brochę taką moją sezonową, jak ja to ją nazywam. To jest brocha ze Studia Pomysłów i to jest broszka z reniferem, także bardzo często właśnie ten szal noszę w połączeniu z tym reniferem ze Studia Pomysłów, tak świąteczny, nie zimowo. Bardzo dobrze mi się te kolory komponują. Jeszcze last but not least, ostatnie akcesoria, które również uwielbiam, to są rękawiczki. Jakoś tak, powiem Wam, że ja nie lubię skórzanych rękawiczek, nie lubię, nie wiem dlaczego, jakoś tak nigdy mi się skórzane rękawiczki szczególnie nie podobały. Natomiast mam rękawiczki takie z Accessorize, takie folkowe. Ciekawe, z nadrukami również, wiecie, coś tam się na tych rękawiczkach dzieje. Mam też takie zwierzaki, lisy, rękawiczki, również z Accessorize, także też fajne i nawet całkiem nieźle, powiem Wam, się trzymają. Noszę je dosyć często, a nie są wcale takie zmechacone. Powiedziałabym, że niektóre czapki i szaliki gorzej się zachowują niż te rękawiczki. Do tego mam jeszcze takie długie mitenki z H&M-u z zeszłego roku i też je bardzo lubię, zwłaszcza kiedy dużo muszę pisać na telefonie, jak gdzieś tam wychodzę. W ogóle te takie rękawiczki z odpinanymi palcami są bardzo praktyczne, dlatego że można sobie bez problemu na nich właśnie obsługiwać telefon. I mam jeszcze moje mitenki, które są hitem, hitem mojego kanału. Tutaj mój standardowy tekst wylansowały, czyli mitenki z mysich cipek. Tutaj <laughs> naprawdę bardzo wiele, bardzo wiele z Was pisało, że ten tekst Wam się strasznie podoba i to jest też mój ulubiony tekst. Właściwie nawet nie mój, tylko mojej przyjaciółki, od której dostałam te rękawiczki. To mi powiedziała, że to takie mysie cipki i tak się u mnie przyjęło, że zawsze je tak określam. Także tutaj też zwracam uwagę, żeby akcesoria, jakie dobieram, miały charakter jakiś, miały po prostu, wyrażały mnie. I dobieram je również właśnie do mojego charakteru, do mojego stylu, żeby mi pasowały. Tu mam też dwie rzeczy już tak naprawdę na sam koniec. Opaski. To jest opaska jedna z H&M-u, która właśnie pasuje mi do tych mitenek. Z H&M-u to jest taki klimat hippie, folk, również mój ulubiony i też często jak mam, może niekoniecznie wiecie, ona super grzeje, ale jak mam ochotę na jakąś fajną stylówę taką zimową, to również je zakładam, no z długimi włosami wygląda świetnie. I jeszcze ostatnia opaska to jest opaska z Primarka. Ona jest również z zeszłego roku, z takim kwiatem i to jest też dobra, ona fajnie pokazuje, że na przykład jeżeli mamy zwykłą opaskę, a chcemy ją sobie z nią zrobić coś ciekawego, to również możemy sobie coś tutaj naszyć, wyhaftować, jakieś kamienie i naprawdę nie musimy przepłacać, nie musimy kupować opaski za 59 zł na przykład, jakiejś takiej w Topshopie czy w jakichś innych markach, gdzie te akcesoria z akrylu są naprawdę strasznie drogie. Także ja mam nadzieję, że tutaj czymś Was zainspirowałam, pokazałam Wam po części moją kolekcję akcesoriów na teraz, tych, które noszę teraz, bo tak naprawdę mam ich dużo, dużo więcej, ale akurat w tym sezonie noszę głównie te. Także dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wy znajdziecie również swoje ukochane futrzaki i wełniaki i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!